osiemnasta trzydzieści minęła, to oznacza, że pora rozpocząć informacyjne spotkanie na antenie T V P trzy Lublin. Kamil Smerdel, witam Państwa i zapraszam na Panoramę Lubelską. Dziś w programie powiemy między innymi o rocznicy bitwy w Lesie Stockim, a także o kolejowym remoncie na trasie Zamość-Lublin. Powiemy także, czym jest Noc Otwartych Sądów. Ale właśnie od ważnej rocznicy zaczynamy. Mija osiemdziesiąt lat od bitwy w Lesie Stockim, jednej z największych potyczek między żołnierzami wyklętymi a komunistyczną władzą. Sukces wolnościowej partyzantki uczcili członkowie rodzin poległych oraz władze Końskowoli. Rozmawiał z nimi Michał Hetman.
dwudziestego czwartego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku formalnie było już po wojnie. To wtedy w Lesie Stockim doszło do starcia oddziału Mariana Bernaciaka, Orlika, z siłami N K W D, U B i M O.
Po wejściu Armii Czerwonej na tereny Rzeczpospolitej żołnierze Armii Krajowej, tak jak napisał Kazimierz Wierzyński, spotykały nie kwiaty i wianki, szubienica w Lublinie ojczyste Majdanki.
Siły nie były wyrównane. Nowa władza rzuciła na partyzantów samochody pancerne i mały czołg. Ludzie Orlika zdołali jednak zlikwidować całe dowództwo wroga.
To wynika w pewnym sensie poza zdolnościami oczywiście wojskowymi z ukształtowania terenu, bo co prawda stoimy na równym terenie, ale tutaj w którą stronę byśmy nie poszli, są za chwilę wąwozy i to bardzo głębokie wąwozy, które da się pokonać tylko pieszo, nie można tego pokonać żadnym sprzętem zmechanizowanym, więc wykorzystanie terenu pozwoliło na tak skuteczne i dobre rozegranie tej bitwy.
W starciu zginęło czterdziestu funkcjonariuszy aparatu komunistycznego. Straty partyzantów były czterokrotnie mniejsze. Klęska stocka stała się solą wokół nowej władzy.
Drugi czy trzeci dzień e, mieszkańcy Lasu Stockiego pozbierali ciała i nawozy e, wyłożone na drabinkach, znosili je z, z miejsca, gdzie polegli i przywozili w to miejsce. To był taki kurhan koło leśniczówki.
O tym bardzo niewiele wtedy mówiło, dopiero jak dorośliśmy, mama opowiadała. I pierwszą informacją taką jak gdyby historycznie potwierdzoną to byli żołnierze wyklęci Jerzego Ślaskiego, które kupiłem w dziewięćdziesiątym szóstym roku.
Pamięć jednak przetrwała w sercach i czynach kolejnych pokoleń żołnierzy Armii Krajowej i batalionów chłopskich.
Chciałem być żołnierzem, e, interesowałem się lotnictwem, także te dwie rzeczy się połączyły. Samoloty mnie przyciągnęły do wojska, ale też właśnie historia rodzinna.
W niedzielę pamięć o ofiarach Bitwy Stockiej uczczą członkowie Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej.
Polityka w Panoramie Lubelskiej. O godzinie dwudziestej w siedzibie Telewizji Polskiej przy ulicy Woronicza siedemnaście odbędzie się debata przed drugą turą wyborów prezydenckich. Spotkają się oczywiście Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki. Transmisję mogą Państwo zobaczyć na antenach T V P i na kanale Telewizji Polskiej na YouTube. Organizacja takiej debaty jest ustawowym obowiązkiem publicznego nadawcy, a przygotowania do tego spotkania obserwuje nasz reporter Emil Paliwoda.
Formuła dzisiejszego spotkania kandydatów w wyścigu o fotel prezydencki zdaje się wyczerpywać wszelkie potrzeby, które stawia się przed takimi debatami. Przede wszystkim stwarza mnóstwo przestrzeni do tego, by tych kandydatów poznać. Po drugie, wydaje się, że gwarantuje atrakcyjność w odbiorze. Możemy bowiem liczyć na bardzo liczne interakcje obu adwersarzy. Wszak to oni będą autorami i adresatami pytań, a te pytania będą poszeregowane w sześć bloków. W każdym z bloków każdy z kandydatów swojemu oponentowi zada trzy pytania, mając na to trzydzieści sekund. Czas na odpowiedź to półtorej minuty i jeszcze dochodzi do tego czas na trzydziestosekundową ripostę. To wszystko sprawia, że debata powinna potrwać około dziewięćdziesięciu minut, choć biorąc pod uwagę skalę emocji, możemy zakładać, że te interakcje będą nieco intensywniejsze, a więc i sama debata się wydłuży. Debata odbędzie się za naszymi plecami, a jej moderatorem, a więc osobą, która tu będzie przede wszystkim czasu pilnowała, został wybrany dziennikarz Super Expressu Jacek Prusinowski. Spodziewamy się wielkich emocji. Wiemy, że debata będzie udostępniona nieodpłatnie wszelkim stacjom telewizyjnym i nie tylko w Polsce, ale oczywiście polecamy oglądać ją na antenach Telewizji Polskiej od dwudziestej.
O wysoką frekwencję w drugiej turze wyborów prezydenckich zaapelowali samorządowcy z województwa lubelskiego związani z koalicją piętnastego października i udzielili poparcia kandydatowi Platformy Obywatelskiej Rafałowi Trzaskowskiemu.
Dlatego, bo rozumie samorządy. Świetnie zarządza Warszawą, drugą kadencję, wybrany w pierwszej turze i przede wszystkim to, co chciałbym podkreślić, wie, czym jest odpowiedzialność za mieszkańców i jak ważna jest autonomia lokalnych wspólnot.
To będzie prezydent, jestem przekonana, demokratyczny, prezydent, który da wsparcie samorządom, prezydent, na którego będą mogli liczyć wszyscy Polacy.
Wspieramy i chcemy, żeby Rafał Trzaskowski został prezydentem Polski. Idźmy na wybory w przyszłym tygodniu, w przyszłą niedzielę pierwszego czerwca. To bardzo ważne, żeby się zmobilizować. Żeby ci, którzy nie poszli na pierwszą turę, żeby poszli na drugą.
Stuprocentowa frekwencja w jednym z obwodów do głosowania w Lublinie w niedzielnej pierwszej turze wyborów prezydenckich. Taka informacja pojawiła się w oficjalnych danych Państwowej Komisji Wyborczej. Ta informacja okazała się jednak efektem, tu cytat, błędu pisarskiego. To z czego on wynikał i czy będzie miał jakiekolwiek konsekwencje, ustalał Tomasz Maciuszczak.
Jesteśmy przy ulicy Jaspisowej w Lublinie, na jednym z wciąż rozrastających się osiedli na południu miasta w dzielnicy Węglin Południowy. W ostatnią niedzielę w pierwszej turze wyborów prezydenckich mieszkańcy tej ulicy oraz kilku sąsiednich oddawali głosy w obwodowej komisji wyborczej numer sto dziewięćdziesiąt znajdującej się w siedzibie pobliskiego zespołu szkół numer trzynaście przy ulicy Berylowej. I jak możemy przeczytać na protokołach komisji wciąż wywieszonych przy wejściu do szkoły, a także na stronie Państwowej Komisji Wyborczej, oddano tu tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt trzy głosy ważne przy liczbie tysiąca czterystu dziewięćdziesięciu trzech osób uprawnionych do głosowania, co daje frekwencję imponującą na poziomie stu procent. I taką informację podały też media, także te ogólnopolskie, no bo faktycznie był do, byłby to przypadek w skali kraju i w przypadku tego typu okręgów wręcz niespotykany. Mówię byłby, bo okazuje się, że w rzeczywistości tak nie było, a wszystko okazało się wynikiem, tu cytat, błędu pisarskiego. Jak usłyszałem w delegaturze Krajowego Biura Wyborczego w Lublinie, po prostu członkowie komisji omyłkowo wpisali w dwie różne rubryki dwa razy liczbę oddanych głosów ważnych, stąd całe zamieszanie. Jak zapewniono mnie w K B W, nie ma to jednak przełożenia na wynik wyborów. Jeśli chodzi o frekwencję w skali kraju, również ten wpływ jest niewielki, bo mówimy to o różnicy zaledwie kilku miejsc po przecinku, oczywiście z zerem na początku. Jeśli sprawdzimy dane Państwowej Komisji Wyborczej dotyczące frekwencji w ciągu niedzielnego głosowania, no to faktycznie, jeśli chodzi o te informacje z godziny dwunastej i siedemnastej, tam widnieje liczba uprawnionych osób do głosowania tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt i tutaj mamy dowód na to, że rzeczywiście w tym ostatecznym protokole doszło do pomyłki. Przy tych danych e, oznacza to, że w tym obwodzie e, głosy oddało e, niespełna siedemdziesiąt dziewięć procent wyborców, co wciąż jest jedną z najwyższych frekwencji w Lublinie, no ale jednak do tu, tych stu procent sporo zabrakło.
Koniec negocjacji z Komisją Europejską. Jest zgoda na powołanie Funduszu Bezpieczeństwa i Obronności z Krajowego Planu Odbudowy. Chodzi o dwadzieścia pięć miliardów złotych na inwestycje w bezpieczeństwo i przemysł. O szczegółach Marcin Otto.
Jestem przy torach kolejowych, a to nie jest przypadek, ponieważ pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy w ramach Funduszu Bezpieczeństwa i Obrony będą przeznaczone między innymi na inwestycje w kolej, ale też inwestycje drogowe tej infrastruktury dual use, czyli podwójnego zastosowania, infrastruktury, z której mogą korzystać zarówno cywile, jak i wojsko. Jeżeli chodzi o ten fundusz, to on jest wynikiem dwóchmiesięcznych negocjacji strony polskiej z Komisją Europejską. W sumie mowa o dwudziestu sześciu miliardach złotych, które trafią na polską obronność. W ramach tych pieniędzy będą finansowane między innymi huty, czyli polska zbrojeniówka. Oprócz tego pieniądze zostaną przeznaczone na inwestycje w cyberbezpieczeństwo, czyli na przykład radary, ochronę polskich danych i bezpieczne ich przechowywanie. Oprócz tego pieniądze oczywiście trafią na infrastrukturę obrony cywilnej, między innymi różnego rodzaju schrony, studnie, czy nawet podłączenia wodne. O tym wszystkim poinformował dzisiaj w swoich mediach społecznościowych wiceminister Jan Szyszko. Mowa w sumie, tak jak już na początku powiedziałem, o dwudziestu sześciu miliardach złotych z Krajowego Planu Odbudowy, które trafią bezpośrednio na bezpieczeństwo Polaków.
O dwadzieścia minut krótsza ma być podróż pociągiem z Zamościa do Lublina. P K P Polskie Linie Kolejowe podpisały umowę w ramach programu Kolej Plus, choć na skrócenie czasu przejazdu trzeba będzie jeszcze poczekać kilka lat.
Bezpośrednie pociągi między stacją Zamość Wschód a Lublinem Głównym kursują kilka razy dziennie. Połączenia cieszą się sporym zainteresowaniem.
Rzadko korzystam, ale warunki uważam, że są dobre.
Przynajmniej raz w miesiącu.
Warunki dobre podróży?
Mm, znakomite, obsługa super.
Trochę się poprawiło na tym P K P z moich czasów jeszcze młodzieńczych, gdzie jeździłem do szkoły chorążych w Jeleniej Górze, także jest diametralna zmiana. Jest coraz lepiej.
Choć nie jest tak, że podróżni widzą tylko plusy.
Jest to jedyny mankament, że tak powiem, czas tej podróży z Zamościa do Lublina.
Bo o ile z Zamościa do Lublina samochodem można dojechać w półtorej godziny, to w przypadku pociągu trzeba się liczyć z co najmniej dwugodzinną podróżą. To ma się zmienić. Spółka P K P Polskie Linie Kolejowe podpisała umowę na dokumentację projektową modernizacji torów między Rejowcem, Zawadą i Zamościem. Projekt zakłada między innymi budowę nowej łącznicy, która ominie stację Zawada.
Dzięki dobudowanemu torowi i modernizacji oraz elektryfikacji linii czas przejazdu z Zamościa do Lublina skróci się o około dwudziestu minut. Wyremontowanych zostanie także osiem przystanków, między innymi Krasnystaw Fabryczny, Krasnystaw Miasto, Wólka Orłowska oraz powstaną dwa nowe przystanki.
Na skrócenie czasu podróży trzeba będzie jednak jeszcze trochę poczekać. Projekt inwestycji ma być gotowy za trzy lata.
Skoro wyjechaliśmy na szerokie tory, niech ta podróż informacyjna trwa, a zobaczymy w niej jeszcze między innymi konkretne wyzwanie i Dzień Motoryzacji w zamojskim Mechaniku. Ale wcześniej o bardzo ważnej i potrzebnej akcji. Nie każdy bohater nosi pelerynę. Pod tym hasłem w wiosce dziecięcej S O S w Lublinie odbyła się coroczna akcja krwiodawstwa.
Anastazja krew oddała po raz pierwszy. Wcześniej nie mogła. Dziś skończyła osiemnaście lat, a to podstawowy warunek, by zostać krwiodawcą.
Dla mnie to jest taki, tak jakby prezent.
I okazja, by zrobić coś dobrego dla innych.
Może moja krew przyda się komuś. Może komuś życie uratuje moja krew. Warto się dzielić moim zdaniem.
W akcję włączyli się także doświadczeni krwiodawcy.
Krwiodawcą jestem od dwa tysiące dziewiątego roku. Staram się regularnie oddawać tą krew. Dlaczego? Bo myślę sobie, że to jest coś, co tak naprawdę niewiele mnie kosztuje, a może uratować życie. I to taki banał, który jest niby powtarzany, ale nie jest banałem.
To czwarta taka akcja w wioskach dziecięcych S O S w Lublinie. To doskonała okazja do promocji krwiodawstwa.
Tutaj mamy młodzież. Ta młodzież już od, tak jak pan zauważył, od czterech lat widzi, że, że jest coś takiego jak krwiodawstwo, że można w ten sposób pomóc komuś innemu. Czyli jakby nawet wewnątrz placówki, tak, młodzież już dowiaduje się o takich możliwościach.
Ważny jest także aspekt wychowawczy.
Jednym z priorytetowych naszych celów w Domu Młodzieży jest przygotowanie młodzieży do samodzielności. I no nie ma nic piękniejszego jak widok młodych ludzi, którzy angażują się w taką akcję, którzy sami oddają krew lub jeśli nie mają osiemnastu lat, a część naszej młodzieży nie ma, angażują się w inny sposób.
Dzięki dotychczasowym zbiórkom organizowanym przez wioski dziecięce S O S w Lublinie udało się zebrać kilkadziesiąt litrów krwi.
Na czym dokładnie polega praca sędziego, adwokata i prokuratora? Jak wygląda rozprawa sądowa? Jaka jest historia sądownictwa? O tym wszystkim mogą się przekonać uczestnicy Nocy Otwartych, Otwartych Sądów. Biorą w niej udział głównie ludzie młodzi, dla których to ciekawa inicjatywa. Niektórzy z nich w sądzie byli po raz pierwszy.
Z jednej strony nawiązanie do, do purpury, blisko może tej palety, czyli koloru władzy,
O takich ciekawostkach na temat symboliki kolorów występujących na togach, w tym przypadku sędziów, można było usłyszeć podczas Nocy Otwartych Sądów, która trwa w placówkach sądowych w całym kraju.
Celem tego projektu jest przybliżenie obywatelom, społeczeństwu zasad funkcjonowania wymiaru sprawiedliwości. Z tego też względu w ramach projektu pozwoliliśmy sobie zaprosić przedstawicieli różnych profesji prawniczych celem przedstawienia społeczeństwu, czym zajmują się na co dzień.
Noc Otwartych Sądów to wyjątkowa okazja, żeby zobaczyć, jak faktycznie działa wymiar sprawiedliwości. Wśród atrakcji między innymi symulacja rozprawy sądowej, która wygląda zupełnie inaczej niż ze znanych telewizyjnych seriali, o czym wielu przekonuje się dopiero na sali sądowej.
Dużo jest rzeczy takich, które mogą dziwić. Na pewno strony są zestresowane tym, że pojawiają się w sądzie, że ktoś może zadawać pytania, jak te pytania będą wyglądały, co trzeba mówić, jak trzeba się wypowiadać. No jest to niewątpliwie stresująca sytuacja dla każdej osoby, która pojawia się w sądzie, która ma swoją sprawę jako osoba oskarżona, a też jako osoba pokrzywdzona.
W Nocy Otwartych Sądów uczestniczą głównie młodzi ludzie, uczniowie liceów, a także studenci prawa. Co myślisz o tej inicjatywie?
Bardzo pozytywna, w szczególności dla licealistów.
Wydaje mi się, że to jest ciekawa inicjatywa zarówno jak i dla studentów prawa, jak i właśnie dla osób myślących o tym kierunku. I myślę, że fajna opcja. Coś takiego bardziej niedostępnego.
Jesteśmy studentami prawa, dlatego dzisiaj wybraliśmy się, żeby jeszcze bardziej zgłębić tą wiedzę, jak wygląda to wszystko od wewnątrz.
I co myślisz o tej inicjatywie?
Myślę, że to jest bardzo fajna inicjatywa dla nas, młodych ludzi, żeby zobaczyć, jak było przedtem, dowiedzieć się o historii, no i przede wszystkim kształtować swoją przyszłość w tą stronę.
Głównym organizatorem Nocy Otwartych Sądów jest Ministerstwo Sprawiedliwości.
Studenci budownictwa z całej Polski podjęli konkretne wyzwanie rzucone im przez kolegów z Politechniki Lubelskiej. Konkretne od angielskiego słowa concrete, czyli beton. Młodzi ludzie tworzyli dziś takie próbki kompozytu, które mają być jak najbardziej przyjazne środowisku.
Zadanie z pozoru proste. W godzinę przygotować trzy próbki betonu według przedstawionego wcześniej przepisu. Każdy składnik musiał być odmierzony co do grama.
Dobra. No, Dobra, to będzie sześćset sześćdziesiąt jeden.
Musimy kontrolować osoby wykonujące te mieszanki, aby konkurs był sprawiedliwy i aby na końcu można było zliczyć całkowity ślad węglowy, jaki pozostawia wykonana mieszanka.
A jeśli ktoś w trakcie zmienił zasady i coś dosypał, coś dodał do przepisu, to?
To będzie jeszcze raz przez nas przeliczony skład i wprowadzone zmiany, które wyjdą w podsumowaniu po zmierzeniu wytrzymałości próbek.
Młodzi naukowcy są gotowi kruszyć zabetonowane do tej pory przeświadczenie o zastosowaniu betonu.
Uczelnie polskie, zagraniczne
Konstruują swoje własne kajaki z betonu i tam zadaniem jest też obniżyć ślad węglowy i uzyskać jak najlżejszy kajak przy wykorzystaniu betonu. My akurat mamy kajak, który waży między sześćdziesiąt pięć a siedemdziesiąt kilo, no trochę duży nam wyszedł w tym roku, chociaż inne lata wychodziły ponad sto kilo, więc...
Ale statycznie, statycznie dobry jest ten kajak. Także mamy lepszą statykę kosztem większego, większej, większego ciężaru, bym powiedział.
I nie toniecie w betonowym kajaku.
Nie toniemy.
Konkurs odbywa się już po raz szósty, po raz drugi organizowany jest na skalę ogólnopolską.
Już w tamtym roku mieliśmy duże zainteresowanie, ponieważ mieliśmy dwie uczelnie z Warszawy, jedną uczelnię z Białegostoku. W tym roku nam się trochę zmieniło, ponieważ mamy uczelnię z, ze Szczecina, z Poznania oraz z Warszawy.
To nie tylko nauka poprzez rywalizację czy poznawanie nowych ludzi, to również szukanie ekologicznych i ekonomicznych rozwiązań w branży budowlanej.
Dodanie domieszki potrafi z betonu wręcz bardzo gęstego robić beton, który płynie jak woda.
Po co robić beton, który płynie jak woda?
No, reologia jest potrzebna do tego, żeby na przykład na budowie no, poprawić pompowalność, żeby ten beton szybciej wlewał się w szalunki.
Za cztery tygodnie wszystkie próbki czeka to. Wygra nie ta, która pęknie najpóźniej, a ta, która okaże się najbardziej ekologiczna i wytrzymała jednocześnie. Czyli branża idzie na kompromis. Michał Hetman, Panorama Lubelska.
Zmieniamy branżę na motoryzacyjną teraz. Pokazy samochodów, motocykli, prezentacja najnowszych technologii, a także spotkania z ekspertami i pasjonatami świata motoryzacji. W ten sposób swoją ofertę edukacyjną prezentował dziś zamojski mechanik.
Taki dzień to okazja, by zobaczyć, jak dynamicznie zmienia się świat motoryzacji i jak wygląda nowoczesne kształcenie w tej branży. Zdobyta wiedza to dla wielu nie tylko teoria, ale przede wszystkim praktyczne umiejętności. Swoje miejsce w zespole szkół ponadpodstawowych numer dwa w Zamościu znajdują również przyszli mistrzowie cukiernictwa.
Uczymy się e, przyrządzać potrawy, odpowiednio je dekorować.
Uczyłam się w tej szkole po, y, przez pięć lat, bardzo dobrze ją wspominam.
Wielu docenia wartość wiedzy i umiejętności, które zdobyli podczas nauki.
Nie wiążę za bardzo z tym przyszłości, ale uważam, że jest to wiedza niezbędna, bardzo dobra na życie właśnie codzienne jako mechanika. To zawsze warto sobie samemu coś naprawić.
Polecam każdemu, jeśli ktoś chce rozwijać swoje pasje. Praktyki dają nam bardzo duże możliwości w swoim dalszym rozwoju.
Szkoła oferuje wszechstronne kształcenie od zawodów motoryzacyjnych i usługowych po specjalistyczny oddział przygotowania wojskowego.
Staramy się dotrzymać kroku czasem, ponieważ motoryzacja rozumiana jeszcze dwadzieścia lat temu jest zupełnie inna niż Obecnie e, próbujemy dzięki e, środkom unijnym e, wyposażać szkołę w nowoczesne pomoce dydaktyczne.
Młodzi mechanicy zdobywają tu praktyczną wiedzę niezbędną do serwisowania i naprawy samochodów. Dzień Motoryzacji to okazja, by zobaczyć, jak dynamicznie ewoluuje branża motoryzacyjna oraz w jaki sposób kształcenie dostosowywane jest do aktualnych wymagań rynku pracy.
I to wszystko w tej odsłonie Panoramy Lubelskiej, kolejna o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Ale gdyby Państwo chcieli dowiedzieć się, czy maj ma szansę się zrehabilitować, ten deszczowy, smutny, ponury maj, no to o tym opowie Państwu Marta Gogłoza już niebawem w pogodzie. Czy pojawi się jeszcze słońce? Zobaczymy. Na pewno pojawi się Panorama Lubelska o dwudziestej pierwszej trzydzieści. To mogę obiecać i serdecznie na nią zaprosić.